Dzień dobry, Lwi Książę, witam, witam. Cześć Dawid, ahoj, ahoj. Siemka, siemka, cześć Dominik, witam, witam. Poczekamy, niech was się trochę zbierze. Ja jeszcze ciągle chory jestem. Oh. <clears throat> Jeszcze jestem ciągle chory, ale mam tutaj miodek z cytryną, tak więc... Cześć Marido, witam serdecznie. I Marcina witam, jest Marcinek, witam, witam. Jak doskonale wiecie, są problemy z trzema, znaczy no, ze złotymi odznakami można wbijać, ale zaraz to naprawią i już nie będzie można. No ciekawe jak to, no chociaż pewnie to pozabierają, nie? Oni to potrafią. Co nowego? Co takiego nowego mamy? Na pewno mamy nowego lighta. Moment. Którego gdzieś tutaj mam. Tak właśnie. Tu już mam lighta. Dobra, zaraz go sobie sprawdzimy, jak on tam się spisuje. Mamy no, z nowości tutaj takiego pana czerwonego, widzicie? To oznacza, że nie mamy dowódcy na tym czołgu. Ale czołgiem dalej możemy pojechać w, do bitwy, tak? Tak więc nie wiem, dlaczego tego nie zablokowali. Tak ciężko im to było zrobić. Cześć Tomku. Cześć Sopelku, witam wspierającego kanał. Ciężko im było to zablokować. Bez problemu jesteśmy w stanie wyjechać sobie do bitwy. No i ten nowy light, który musimy wydać sześć tysięcy golda na tą najdroższą przepustkę. Wtedy mamy tego lighta. Zaraz go sobie wyposażymy.
To jest nic innego jak Walker Bulldog, ten, który był kiedyś, ale z magazynkiem <laughs> dziesięć pocisków, tak ma. Mm, czekajcie, co my tu jeszcze damy? Stabilizację może mu damy, nie? No dobra. Sprzęt, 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 ok. Jaki również jest pojazd, który jest na zimnej wojnie. Też zaraz do niego pójdziemy. Bach. Dobra. I tutaj tylko i wyłącznie ja raczej będę używał, chociaż możemy załadować jeden magazynek pocisków tych. Tutaj jest dziesięć pocisków w magazynie z lepszą penetracją, dwieście dziesięć peny, ale prędkość bardzo słaba. Tutaj jest lepsza prędkość, słabsza penetracja, tysiąc dwieście, mm, tysiąc dwieście dziewiętnaście metrów na sekundę. Mm. Kogo nie powitałem, witam serdecznie. Nie zwracajcie na mój głos uwagi, ciągle jestem chory. Tak więc mamy tutaj jeszcze specjalne kamo, które sobie zamontujemy na tym czołgu. Aha, trzeba na każdej mapie, żeby było to samo. No jak to Wargaming. Z-, najpierw zabrali nam Bulldoga z magazynkiem, teraz wrócił i jest on z, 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 z magazynkiem, tak? Czekajcie, jeszcze załoga. Wiem, że jakichś nowych mamy trzy D, ale ja dam jakiegoś tutaj z, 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 z czekajcie, lighta, ten na przykład niech będzie przydziel. Ok. Dobra, to tego mamy. Dodatkowo jeszcze mam, y, mam jeszcze karty, które zaraz otworzymy sobie. Cześć doktor, witam serdecznie, witam, witam. I zaczniemy najpierw od tych chyba najsłabszych. Co wy na to? To lecimy. Otworzymy te pięć niebieskich, a później po bitwach kolejne. Zobaczymy, co wypadnie. Okej. I mamy pierwszą premkę, za którą dostaję zwrot. Tego chyba nie miałem. Pojazdu. Tak mi się wydaje. A, proszę. Tego chyba czołgu w ogóle nie miałem, tak więc wpadł.
No, nie miałem go. To już jest dwie, dwie premki. Tu nie ma. Dobra, wszystkie. Dwie premki z niebieskich, tak? Spoko. Dobra, jedziemy teraz tym bulldogiem. Zobaczymy, co on tutaj wart jest. I jeszcze sezon. Sezon. Każdy chyba doskonale wie, jak należy podglądać sobie. Tylko nie wiem dlaczego. Aha, jest tutaj waluta złoto, dobra. Podglądać, na którym etapie co zdobywamy, tak? Skorpiona mamy na czterdziestym piątym. Tutaj jakaś skórka jest. Na meteor. Aha, to na Centuriona, na zimną wojnę. Tu jest karta. Tu jest skórka na Magacha, czyli tego nowego pojazda, którego możemy wygrać, jeżeli wykupimy tą przepustkę za dwa tysiące golda. Mm, tu mamy dwoje załogantów trzy D, bardzo dobrze. One mnie się podobują. <laughs> I na końcu mamy do wygrania darmowy pojazd, czyli Shermana H M H M pięćdziesiąt jeden, którego Wam pokazywałem. No i oczywiście Magacha piątego, ale na, na Magacha musicie wydać dwa tysiące golda. Zdecydowanie się opłaca wydać. Jeżeli ktoś kupi przepustkę za sześć tysięcy, zostaje, dostaje dwadzieścia pięć etapów odblokowanych, jak i również ten oto pojazd. Dobra, lecimy. A ja sobie wezmę łyk wody. Jeżeli mój dźwięk, znaczy głos jest za głośno, to mówcie, nie? Cześć Przemku, witam wspierającego kanał, witam, witam. Cześć Tomasz, cześć O P. Skończyłeś sezon, no dzisiaj się zaczął nowy. osiem kart niebieskich, sześć czołgów, no to nieźle. W końcu mu się coś tam udało, <laughs> bo z tego co słyszałem, to wiesz, no ma problem, że nic mu nie wypada. No my na razie otworzyliśmy pięć kart i dwa czołgi, zobaczymy co będzie dalej. Co się porobiło z oznakami? No, podarowali nam. Nie, to zniknie, wiesz, oni to naprawią. Już dziś, już teraz wrzucili informację, że mają jakieś tam problemy i naprawią to. I to naprawią. Tak więc tutaj na pewno to wszystko wróci do normy. Tylko ciekawi mnie, jak już czołg jest, zdobędzie te odznaki, czy to zniknie, czy jak? No nie wiem, kurde, sporo roboty przy tym może być. Chyba że zresetują cały ten, cały dorobek odznak, jak dzisiaj puścili. To trochę będzie też niesprawiedliwe, bo jak ktoś miał dobre bitwy i może być to takie chamskie z ich strony. I sobie na przykład wbił trzy odznaki, tak? To trochę może być takie chamskie. A, dobra, jednego lighta już nie mają.
Kurde, ja tutaj nie mam wsparcia zbytnio. Duży jest ten light, ale czemu mi nie pokazuje, kurde, że ja mam dziesięć pocisków załadowane, tylko że jest biała linia. Kiedyś pokazywało dziesięć pestek. A co oni to odwalili? Dobra. Jest H W K. No, tu jest żmijka. Mm, kurde, ja tutaj nie mam wsparcia. Ja tutaj nie mam wsparcia. Muszę stąd uciekać, nie? Zobaczcie, wszyscy tam pojechali do miasta bez kitu, nie? No, nawet U D S A już mi zniszczyli. La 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 la. A tu Saszko. Dwie sekundy niby jest przeładunku między pestkami. Wszyscy pojechali do miasta, czekajcie, tutaj light się coś zapędza mocno. Słabe jest to, że kurde nie ma tej przedziałki, tej podziałki z pociskami, ile nam zostało. Beznadziejnie to zrobili, bo w tej starej wersji mieliśmy normalnie podziałkę taką, było pokazane, ile jest pocisków. Tak powinno być w magazynku. Sorry. Duży jest ten light, świecę się jak cholera, zresztą sami widzicie. Mm, czy to będzie dobry czołg? Słuchajcie, na pewno... Ale mnie zlagowało. Na pewno będzie to dobry taki, taka kontra na czołgi lekkie. Mamy magazynek, jednak jest siła rażenia spora. Kurde, wszyscy pojechali do miasta. Wszyscy. Ale nie narzekajmy, nie narzekajmy. Co tam jest? I to miasto przegrywają jeszcze. No ja tu nie mam wsparcia w ogóle. Jest ten King Dragon. Czekajcie, podjadę, cholera. Mm. I to właśnie o czym mówiłem, nie? Czy to będzie taki... Dobra. Tam jest kurnia Buraska. Tylko że Buraska ma lepszego spota ode mnie chyba. Dobra, ładnie. O, o. What? Od kurnia tego gówna się odbiłem? Mi zaraz przyrżnie.
W działo dostała. <laughs> Co ten kurde King Dragon robi? Dobra, przeładowuję. Jak jest za głośno mikrofon, to mówcie, ja sobie go ściszę. Szczególnie jak gdzieś tam krzyk, krzyknie mi się. Kogo nie powitałem, witam, ale na razie ogarniam, co tu się wyrabia. Buraskę muszę skontrolować. Aha, one dwie były. Proszę, ma złote wbite, to jest kurde jakiś pewnie wymiatacz, no. Dobra. <clears throat> Aha, mamy jakiś błąd, jak zwykle. Pewnie robią ten update. Pewnie robią update, zaraz zobaczymy. Przed chwilą napisali informację, że właśnie ma być sprawdzenie serwera. Dobra, biorę łyk wody. What the hell? No to chyba sobie kurde porobiłem <laughs> live'a. <laughs> Tylko czekajcie, czy to nie będzie trwało e, przez pół godziny? Zaraz zobaczymy. Mm, tak. trzydzieści minut. No nic innego mi nie pozostaje, jak na razie przerwać. Albo porozmawiamy sobie i wrócimy. Co za mośki. Tak, bo serwer jest wyłączony. Robią update. Te wszystkie odznaki wrócą do normy. No zaraz chyba coś innego spieprzą, nie? Jak to oni. Przecież to są mochy takie, że... Ej, co ci ludzie robią, cholera. Tak jest. Pół godziny niby to trwa. Dobra, słuchajcie. Nawet nie wiem, jak wrócić do garażu. Tak byśmy coś tam popatrzyli. Na razie W O T idzie. To co, pogramy w Fortnite'a może, co? <laughs> Żartowałem oczywiście. Tak więc słuchajcie, na chwilę obecną na razie mamy tyle. Wiem, że was jest dużo, ale no nie moja wina. Wargaming robi update serwera jeszcze raz, naprawia swoje błędy i za pół godziny z powrotem wróci serwer, tak więc nie ma sensu czekać te pół godziny, żebyście wysiedzieli, patrzyli się w ekran, skoro nic tutaj nie będzie, tak? Tak, mam, no. To jest serwer testowy. No, nie działa, nie działa. Pół godziny.
No, zastanawia mnie, wiesz, jak oni to naprawią, bo kurde, jeżeli, tak jak powiedziałem, ktoś wbił sobie trzy odznaki i na przykład tam mu wiele nie, brako- nie brakowało i faktycznie wbił. Jak mu zabiorą te odznaki, no to kurde, się wkurzy, nie? Trochę się może ktoś wkurzyć. No bo na przykład grał cały dzień, a dopiero, a teraz mamy którą godzinę? Już jest godzina prawie dziewiętnasta u mnie, tak? No to kurde, co oni robili? To jest właśnie to, że ci ludzie, kurde, chocki klocki odwalają, później albo zganiają na graczy, że wykorzystują błędy i kurde bany im dają, gdzie nigdy takiego czegoś nie było. Zawsze brali to na klatę. No a teraz zobaczymy, jak to rozwiążą. <laughs> Nie mam War Thundera, sorry. Nie mam tego tytułu. Dobra, poczytam, co wy tutaj piszecie. Fortnite. Ja nie gram Fortnite. Moja córa gra. Moja córa gra. Tak naprawdę z tych gier, co ja tutaj mam, to... To nawet nie wiem, co ja tutaj mam. Gry i aplikacje. O, Diablo mam. Mam Diablo. Czekajcie, gry. To są moje gry na konsoli, nie? Tylko dwadzieścia, niecałe trzydzieści procent mam zapełnionego dysku. Ale mam posiadane jeszcze gdzieś tam w chmurze, niby w te, co grałem. W te, co grałem. Tak więc trochę tego jest. Dobra, słuchajcie, na razie zrobimy sobie przerwę. Za te no, dwadzieścia minut wracamy jak coś, no bo nie ma sensu, tak? Nie ma sensu czekać przed monitorem i żeby nic się nie działo. Znając ich, może być tak, że kurde <laughs> zejdzie im to trochę dłużej. No, nie działa. Dobra, nie działają serwery. Tak więc ja na razie zatrzymuję live'a. Wracamy po ich naprawach, po ich przerwie, tak? Serdecznie zapraszam. Za jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut, nie? Diablo? E, nie, <laughs> nie chce mi się teraz grać w Diablo. Nastawiłem się na WOTA i... A nie każdy raczej tutaj będzie to preferował. Dobra, słuchajcie, za dwadzieścia pięć minut spotykamy się i zobaczymy, co tam dalej. I otworzymy również resztę kart.